Yeah, yeah. Popuję, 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 popuję. Ej. Wbijam tu jak król, mówię prawdziwie, mów, no to mówię wam to ludzie, uwierzcie, bo robię rap dla słaby, lecz nie jestem słaby, będę wielkim raperem, no a nie boomerem. Rap bardzo lubię, sławę bardzo lubię i choć ją lubię, to nie widzę jej tu nie. Kiedyś nawijałem o polityce, a teraz to tylko jak wygląda życie. Kiedyś jeszcze może o niej nawinę, ale nie dziś, bo dziś mam dobrą minę. A jak już zostanę sławny, to będę robił rap fajny i tak samo mocny albo mocniejszy, bo nie wiem, czy teraz jest już najlepszy. Nie no, nie jest, lecz robię progres, a robię go, bo to jest dobre. Lecz nie zostanę bobrem, co tam buduję przed sławą na dobre. Także rapuję, rapuję, rapuję i rapuję, bo ja z rapem się dobrze czuję. Ej, także pracuję, pracuję, pracuję i pracuję. I to nie na żadną bzdurę. Wreszcie trochę lepiej mi idzie, lecz nie flow jest czyjeś. Albo może nie jest, sam nie jestem pewien, ale chcę być pewien, że jest tylko jeden taki dobry raper jak ja. A że każdy inny to jest clown, ale chyba nie jest tak, so what? Ale nie jest tak, bo dużo raperzy są lepsi niż ja. Ej, są lepsi niż ja. Ej, pupuję, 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 pupuję. Ej, ale kiedy, a teraz tylko jedną minę. Ale kiedy, nie no nie jest tak, bo dużo raperzy są lepsi niż ja. Także pracuję, pracuję, pracuję i pracuję i to nie na dobre. Lecz nie zostanę bobrem, co tam buduję przed sławą na dobre. Także rapuję, rapuję, rapuję i rapuję, bo ja z rapem się dobrze czuję. Ej, także pracuję, pracuję, pracuję i pracuję i to nie na żadną bzdurę. Wreszcie trochę lepiej mi idzie, lecz nie flow jest czyjeś. Albo może nie jest, sam nie jestem pewien, ale chcę być pewien, że jest tylko jeden taki dobry raper jak ja. A że każdy inny to jest clown, ale chyba nie jest tak, so what? Ale nie jest tak, bo dużo raperzy są lepsi niż ja. Bo dużo raperzy są lepsi niż ja. Yeah, ale nie jest tak, bo dużo raperzy są lepsi niż ja. Yeah, yeah. Pupuję, pupuję, ej. Pupuję, yeah. Ej.